A-cardin, koniec ery miażdżycy i zawałów serca. Polak odkrył metodę, która udrażnia tętnice i przywraca prawidłowe krążenie w 28 dni. Już ponad 14 tysięcy użytkowników formuły kardiocyrkulacyjnej w 28 dni oczyściło tętnice i wróciło do pełnej sprawności, naturalnie, bezpiecznie i bez zmiany trybu życia. Osoby, które skorzystały z formuły, oczyściły tętnice z blaszek miażdżycowych oraz złogów złego cholesterolu i raz na zawsze unormowały ciśnienie krwi. Dzięki temu udrożniły każdą pojedynczą tętnicę, przywróciły prawidłowe krążenie i dotleniły wszystkie organy. W efekcie zmniejszyły ryzyko zawału serca o 185 i udaru mózgu o 168, uchroniły się przed miażdżycą i odzyskały sprawność 20 do 25 latków. Jak to możliwe? Tradycyjne sposoby walki z niewydolnością układu krążenia to tylko pieniądze wyrzucone w błoto. Jakie są powody, by tak przypuszczać? Operacja to ostateczność. Zabiegi takie jak angiografia czy operacja bypassów ratują życie.